Durza nie zginął w Gilead, ponieważ, jak mówi legenda, cień nie ginie, póki jego demoniczne serce nie zostanie przebite.
Cześć moi drodzy, witam w kolejnym, no i niestety w ostatnim odcinku z gry Eragon. Jak sami słyszeliście, Durza żyje, no i musimy go teraz zgładzić. Powiem szczerze, że fajna misja, bo latamy sobie na smoku i musimy rozwalić tutaj Durzę, który cały czas w nas rzuca jakimiś tutaj czarami. No i musimy, moi drodzy, wbić mu chyba sztylet w serce, z tego co rozumiem. Jednak najpierw może rozwalmy go w ten sposób, bo szczerze mówiąc nie wiem w jaki inny. Strzelam sobie tutaj do niego właśnie tutaj z tego łuku tymi świętymi magicznymi strzałami i z tego co widzę nawet to jest skuteczne, dlatego że życie mu tutaj się cały czas zmniejsza. Nie wiem czy widzicie, ale na przykład te pociski, co teraz nimi obrywam, one są automatycznie kierowane na moją postać, więc naprawdę jest to ciężko uniknąć, chyba że będziemy jakoś ogonem to odrzucać naszej Safiry. Natomiast on nieraz używa takich... No, to są właśnie te pociski automatycznie kierowane na mnie. Jednak on ma tutaj, o właśnie widzicie, takie kule ognia jakby, ale je możemy jakoś uniknąć. No ale dobrze, zobaczcie, się tutaj rozgadamy, a już ma nasz Durza pół życia tak naprawdę, więc świetnie. Może jakiegoś speeda włączymy sobie. Wtedy może nas jakoś nie trafi. Jak go rozwalimy, coś mi się zdaje, że będzie koniec misji. Nie wiem jeszcze co z tym sercem samego Durzy, ale mi się zdaje, że to może być na filmiku pokazane. Już nasz twórca gry oszczędził, jeśli chodzi o zabijanie samego Durzy. Dobrze, ale ładnie nam idzie, ładnie nam idzie naprawdę, więc trzymajmy się tego, nic nie używajmy żadnych tej innych umiejętności może. Chyba że sobie może pozieję ogniem w niego. Nie wiem, czy oberwał. Nie patrzyłem na jego życie nawet. A, zieje ogniem, ale unikłem tego. Dobra, końcówka chyba widzę, uwaga. Jeszcze jeden strzał. I... Jest, świetnie.
Pokonawszy cień, Aria podążyła do swojego ludu, by przygotować ich na zemstę Galbatorixa. Zarówno ona, jak i Eragon mieli obowiązek, przeznaczenie, które należało wypełnić. Ale już legenda Eragona, wielkiego niszczyciela cienia, zaczęła się rozprzestrzeniać po Alagaesii. Wardenowie, którymi ja, a Dżihad kieruję, nigdy nie zapomną, ileśmy winni Safirze, potężnemu smokowi i Eragonowi, dzielnemu jeźdźcy smoków, który jej dosiada.
Dobrze, moi drodzy, jak sami widzieliście, gierka ładnie zakończyła się tutaj happy endem. No jesteśmy bohaterami, bez dwóch zdań. Tutaj mamy jakąś wskazówkę do gry. Każdy poziom zawiera ukryte jajo smoka, które odblokowuje pewne elementy gry. Znajdźcie wszystkie, aby otrzymać specjalną niespodziankę. No my raczej tych wszystkich jajek nie mamy, niestety, więc nie wiem, nie dowiem się o tej niespodziance, ale mniejsza z tym. Moi drodzy, widzę, że sobie tutaj lecą napisy, więc ja może tutaj powiem parę słów na temat tej gry, jak ona mi się podobała. Więc moi drodzy, jeżeli chodzi na przykład o film Eragon, to z tego co pamiętam jest on naprawdę urzekająco podobny do samej gry, więc to według mnie jest dużym plusem, dlatego że naprawdę z tego co się tak zastanowię, w ogóle nie grałem nigdy w grę, która by była na fabule filmu, ale z tego co kojarzę, bo film ogólnie oglądałem, ale dawno, dawno temu, ale z tego co kojarzę, był on naprawdę bardzo podobny do samej gry, więc duży plus za odzwierciedlenie naprawdę tej gierki i filmu. Znaczy gierki do filmu tak naprawdę. No to tutaj mamy pewien plus, na przykład jeżeli chodzi o muzykę, o samą muzykę, moi drodzy, to jest ona naprawdę według mnie świetna, dlatego że jest ona po pierwsze dopasowana, jest ona klimatyczna, a po trzecie można ją tak naprawdę słuchać na słuchawkach. Przynajmniej ja taką muzykę lubię sobie posłuchać nieraz, tak nawet dla wyciszenia. I przykładowo, z tego co pamiętam, mieliśmy misję, z tego co pamiętam, jak zabijaliśmy właśnie Durzę, wtedy byliśmy w twierdzy Gilead, czy tam w twierdzy Durzy, już nie wiem jak ta misja się nazywała. No i ona była taka, wiecie, obwiana grozą, taka naprawdę ciekawa.
No i bardzo, bardzo klimatyczna, taka mroczna bym powiedział, o. I tak się naprawdę działo w każdym momencie, w każdym urywku gry. Powiedzmy, jakaś akcja się działa, muzyka bardziej była taka, wiecie, energiczna, taka bardziej szybsza, jakbym to powiedział tak. Więc duży plus za muzykę. Jeżeli chodzi na przykład o sterowanie, jest one też według mnie bardzo świetne, dlatego że ono jest też urozmaicone. Z tego, co mi się wydaje, mamy z ponad 10 trybów walki, jak nawet nie z 15, różnych trybów walki, które są po prostu dopasowane do przeciwnika, do wielkości nawet przeciwnika. Na przykład walczyliśmy z tymi grubaskami wielkimi, no to wtedy musieliśmy użyć innego stylu walki, żeby go jakoś tam zepchnąć, jakichś większych ciosów używać. Kombinacji nawet. Był też taki przeciwnik z tarczą. Już inny tryb trzeba było używać, moi drodzy, walki. Byli także wojownicy, którzy mieli na sobie jakieś zbroje różnego rodzaju. No i wtedy też trzeba używać znowu to innego trybu walki. Do tego magia. Dużo magii tutaj było naprawdę i ona pomagała nam w walce i to nie raz. I to naprawdę bardzo duży, duży plus, dlatego że no wszystko jest tutaj urozmaicone i nie nudzi się szybko. Co bym mógł więcej o tej grze mojej powiedzieć? Fajną fabułę ma, to już powiedziałem. Lubię takie właśnie takiego typu gierki. Jedynie te, powiem szczerze, takie nietypowe jest sterowanie naszą postacią, dlatego że mieliśmy tutaj kamerę jakby z trzeciej osoby. No i przyznam, że troszeczkę grałem w te gierki i to jest taka jedyna gierka, taka nietypowa, że kamera jest po prostu skierowana na naszą postać, jakby to powiedzieć, z boku, z lewej strony, z prawej, raz nawet z góry, raz trochę z boku, a raz tak jakbyśmy grali powiedzmy w Gothica, czyli tak wiecie, na plecy naszego bohatera. No i to jest według mnie kolejny duży plus za takie po prostu, jak dla mnie, unikatowość sterowania tej kamery. Dobrze, moi drodzy, widzę, że się napisy już zapętlają, więc ja swoją dykcję zakończę. No i zapraszam was już jutro po moje kolejne serie. Tak mi się zdaje, że jutro już coś powinienem nagrać, coś nowego z jakiejś innej gierki. Więc serdecznie was na to zapraszam. No i dziękuję, że oglądaliście Eragona, co po niektórzy. No i trzymajcie się, moi drodzy, do jutra. Tyle ode mnie, cześć!